Nazywam się Andrzej, byłem polskim żołnierzem podczas II wojny światowej. Chciałbym podzielić się z wami moją historią. Po jednej z bitew w 1942 roku trafiłem do łagrów. Po kilku miesiącach tam spędzonych straciłem nadzieję na polskie zwycięstwo. Oficerowie sowieccy chcieli wyciągnąć ode mnie informacje o innych żołnierzach walczących przeciwko nim o wolność naszego narodu, ale nie złamałem się. W pewnym momencie, wyglądając przez okno celi, zauważyłem, że moi współtowarzysze są gdzieś wywożeni. Nie wiedziałem gdzie, ale nie wróżyło im to nic dobrego. Zastanawiałem się, co się ze mną stanie. Ku mojemu ogromnemu zdziwieniu pewnego dnia ogłoszono amnestię. Nie mogłem w to uwierzyć, myślałem, że to jakiś żart. Po wydostaniu się z łagrów przydzielono mnie do oddziałów generała Andersa, które później zostały nazwane Drugim Polskim Korpusem. Kiedy pierwszy raz usłyszałem stanowczy i pewny głos naszego dowódcy, zrozumiałem, że mamy jeszcze szansę wygrać tę wojnę. Na początku szkoliliśmy się na terenie ZSRR. Jednak gdy nadeszła sroga zima, generał po pertraktacjach ze Stalinem uzyskał zgodę na przeniesienie nas do Iranu. Tam codziennie odbywały się ćwiczenia w terenie. Z początku ze względu na wycieńczenie spowodowane pobytem w łagrach było ciężko, ale z dnia na dzień nasza kondycja fizyczna poprawiała się. Każdego wieczoru po manewrach oglądaliśmy występy nowo powstałego teatru. Ta artystyczna nuta była dla nas oderwaniem od otaczającej nas rzeczywistości i pokrzepiała nasze serca. Krążyły plotki, że jedna z aktorek wpadła w oko naszemu przywódcy. Gdy byliśmy już gotowi pójść na front, zostaliśmy powołani do walki o Monte Cassino. Zaatakowaliśmy 12 maja 1944 roku. Pierwsze uderzenie nie przyniosło nam zwycięstwa. Straciliśmy kluczowe pozycje na takich wzgórzach jak 593. W końcu, 17 maja, drugi atak przyniósł przełom w tej walce. Szala zwycięstwa przechyliła się na naszą stronę.
Tego właśnie dnia zostałem postrzelony. Gdy leżałem przekonany, że są to ostatnie chwile mojego życia, w oddali, na ruinach klasztoru na Monte Cassino, ujrzałem białą flagę. Niesamowity pokój ogarnął moje serce. Pomyślałem wtedy: za Polskę i dla Polski. I zamknąłem oczy, gotowy umrzeć. Obudził mnie znajomy głos mojego dowódcy. Okazało się, że moi kompani znaleźli mnie półżywego i zabrali z pola bitwy do szpitala. Kilka dni później nasz generał dostał odznakę, a przyjmując ją, zaznaczył, że to odznaka dla całego drugiego korpusu.